Dzień dobry Państwu. Wczoraj, osiemnastego listopada, premier Beata Szydło wygłosiła expose, czyli przedstawiła dla nowo wybranego Sejmu program swojego rządu, priorytety swojego rządu. Drodzy Państwo, moja opinia na ten temat jest bardzo prosta. Nic w Polsce się nie zmieni. Dlaczego? Dlatego, że chociaż ich propozycje, czyli PiSu, pięćset złotych na dziecko, te hasło sztandarowe kampanii wyborczej, podwyższenie kwoty wolnej od podatku z trzech tysięcy dwustu złotych do ośmiu tysięcy złotych, yy, obniżenie wieku emerytalnego do stanu poprzedniego, a także reforma edukacji, czyli powrót do ośmioklasowej szkoły podstawowej, czteroletniego kształcenia średniego, czyli liceów. Te wszystkie pozytywne rzeczy i tak, i tak nie zmieniają, nie zmieniają modelu funkcjonowania gospodarki w Polsce. A ten model funkcjonowania gospodarki w Polsce powoduje właśnie ogromne bezrobocie. I na czym, drodzy Państwo, ten model polega? Ten model polega na monopolu dla zagranicznych korporacji, w szczególności dla korporacji amerykańskich. Chcę zwrócić uwagę, że korporacja Altria sprzedaje w Polsce ze wszystkich towarów sprzedawanych w Polsce od rynku spożywczego po artykuły gospodarstwa domowego trzydzieści trzy procent towarów. Czyli mamy system monopolów zagwarantowanych dla zagranicznych korporacji przez różnego rodzaju koncesje, drodzy Państwo, limity, kontrole, wygórowane przepisy sanepidu. Czyli te wszystkie oferowane przez PiS w expose cukierki, drodzy Państwo, nie spowodują zmniejszenia się w Polsce bezrobocia, nie spowodują też rozwoju polskiej gospodarki, dlatego że Polacy mają skrępowane ręce brakiem wolności gospodarczej.
Druga sprawa, która jest bardzo ciekawa, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie wsadzało do więzień, drodzy Państwo, i będzie rozliczało ludzi, którzy popełnili przestępstwa gospodarcze z takich partii jak P S L, S L D, Platforma Obywatelska. Prawo i Sprawiedliwość, mając w tej chwili, drodzy Państwo, samodzielny rząd z większością, ma taką możliwość i powinno to robić. Inaczej straci prawo do nazywania swojej partii Prawem i Sprawiedliwością. Bardzo ciekawe jest to, czy Beata Szydło zainicjuje, drodzy Państwo, rozpoczęcie śledztwa w sprawie katastrofy smoleńskiej. Dlatego, że przypomnę, że Sejm poprzedni, w którym była Platforma Obywatelska, Ruch Palikota, P S L i S L D, głosując w Sejmie, głosowali, żeby tego śledztwa nie przeprowadzać. Żeby polskie organy prokuratury, organy śledcze nie prowadziły śledztwa w sprawie śmierci głowy naszego państwa. Sejm nie ma takiego prawa, drodzy Państwo, żeby zakazać prokuraturze prowadzenia śledztwa. Jeżeli jest sytuacja, którą trzeba wyjaśnić i zachodzą podejrzenia, że doszło do popełnienia przestępstwa, czyli zamachu na Lecha Kaczyńskiego, to prokuratura, kierując się kodeksem karnym i postępowania karnego, ma obowiązek. Sejm nie może zakazać, drodzy Państwo, wykonywania prawa. Zobaczymy, czy Prawo i Sprawiedliwość, drodzy Państwo, będzie prowadziło śledztwo w sprawie śmierci brata i prezydenta Polski Jarosława Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego. I to jest bardzo ważne. Czy rozliczy aferzystów? Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość, drodzy Państwo, tego nie zrobi, to znaczy, że jest ciche porozumienie między Platformą Obywatelską i Prawem i Sprawiedliwością. A z czego te ciche porozumienie wynika? No wystarczy cofnąć się do lat osiemdziesiątych, do strajku w Gdańsku i zobaczyć, że Lech Kaczyński, Jarosław Kaczyński, Bronisław Geremek i Tadeusz Mazowiecki razem z Lechem, z Lechem Wałęsą Byli w tym strajku, drodzy Państwo, jednymi z liderów opozycji demokratycznej. A ja przypominam, że Lech Wałęsa jako człowiek sterowany przez służby nie dopuszczał do swego otoczenia osób, które by tym służbom przeszkadzały. On musiał mieć zgodę, żeby dopuścić Jarosława i Lecha Kaczyńskiego. Więc jeżeli nie będzie zmiany modelu gospodarczego państwa, to nadal będzie w Polsce preferowane, drodzy Państwo, bezrobocie. Ja przed wyborami wzywałem na to, żeby zagłosować albo na Prawo i Sprawiedliwość, albo na Kukiz piętnaście, ale w końcówce kampanii wyborczej jednak, drodzy Państwo, zdecydowałem się, żeby dać poparcie dla PiSu. Właśnie dlatego, żeby PiS pokazał, że nie jest w stanie samodzielnie rządzić. A wiecie dlaczego? Dlatego, żebyście zrozumieli, że tak samo jak Ukraina w tej chwili jest rządzona przez Stany Zjednoczone, tak samo i Polska wykonuje polecenia zagranicznych ośrodków władzy. Żeby społeczeństwo zrozumiało, że trzeba wybrać ludzi, którzy będą robić, drodzy Państwo, pracować dla narodu. Będą realizować wasze interesy. I teraz, jeżeli ktoś oglądał w telewizji expose Beaty Szydło, a później wypowiedzi liderów klubów partyjnych, na przykład Ryszarda Petru, Nowoczesna kropka p l, to zrozumie, że mamy do czynienia w Sejmie z szopką. Jeżeli PiS jest marionetką korporacji amerykańskich, to tak samo Petru jest marionetką też zagranicznych ośrodków finansowych. Bo w swoim przemówieniu, w którym skrytykował expose Beaty Szydło, miał do tego prawo, wyraźnie powiedział, że opodatkowanie banków zwiększy cenę usług bankowych. Drodzy Państwo, czy teraz banki, nie mając nałożonych na siebie podatków, nie pobierają opłat za prowadzenie konta, nie mają większych odsetek od kredytów konsumpcyjnych, między innymi na mieszkania, niż te same banki w swoich macierzystych krajach? Ja zwrócę Waszą uwagę, że płacenie w Polsce odsetek od kredytów na przykład na mieszkania, te odsetki są większe niż w Niemczech, niż w Wielkiej Brytanii. Drodzy Państwo, Mieliśmy wystąpienie typowego człowieka, typowego lobbysty w osobie Ryszarda Petru. I to jest naprawdę nietrudno zauważyć. Jeżeli on w swoim oświadczeniu majątkowym dotyczącym kampanii wyborczej Nowoczesnej kropka p l pisze, że dostał kredyt w banku pod zastaw z, yy, dotacji, którą uzyska jego partia, jeżeli wygra wybory. Drodzy Państwo, ilu w Polsce ludzi może się zgłosić do banku i powiedzieć, zażądać kredytu pod zastaw tego, że wygra wybory? Kredyt dostaje się za coś. Za coś się dostaje kredyt, a nie za to, że się wygra na loterii. Jeżeli ktoś, ktoś bierze kredyt hipoteczny na mieszkanie, to jego dom, jego mieszkanie jest pod zastaw, mało tego, jego dochody są pod zastaw. A wygranie w wyborach to jest, drodzy Państwo, zawsze wielki znak zapytania. I o tym przekonała się na przykład Zjednoczona Lewica, Zlew. Jeżeli idzie o Kukiz piętnaście, drodzy Państwo, to jego lider, Paweł Kukiz, w przemówieniu dotyczącym expose Beaty Szydło popełnił jednak błąd. Popełnił jednak błąd, nie udzielając wotum zaufania dla rządu Beaty Szydło. Dlaczego? Dlatego, że i tak, i tak ten rząd ma większość w Sejmie, czyli i tak, i tak będzie rządził. Krytykowanie rządu PiSu to jest dla was znak, że gdybyście w wyborach rozproszyli swoje głosy, to nie można byłoby utworzyć stabilnego rządu i nawet te dotacje unijne, które przyjdą do Polski do dwa tysiące dwudziestego roku, nie mogłyby być nawet wydane, bo nie można byłoby podjąć żadnej konkretnej decyzji. Kukiz, drodzy Państwo, nie udziela wotum zaufania dla PiSu, ponieważ PiS nie chce zmienić konstytucji tak, jak sobie tego życzy Paweł Kukiz. Drodzy Państwo, trzeba szukać, szczególnie dla ruchu Kukiz piętnaście, innych elementów, innych płaszczyzn, na których można współpracować z PiSem, po to, żeby wykazać, jeżeli PiS się nie zgodzi, że ta partia realizuje interesy zagranicznego kapitału. Nie wszystkie rzeczy trzeba wprowadzać w życie przez konstytucję. Zmiana ordynacji wyborczej też nie wymaga zmiany konstytucji.
Zmiana ordynacji wyborczej na jednomandatowe okręgi wyborczej zmiana wymaga zmiany tylko i wyłącznie ustawy, która w tej chwili nazywa się kodeksem wyborczym. Dlatego, że wybory w Konstytucji są równe, powszechne, tajne, bezpośrednie i proporcjonalne. I zarówno wybory w systemie głosowania na listy wyborcze, jak i w systemie głosowania na jednomandatowe okręgi wyborcze spełniają te wymagania. Dlatego Paweł Kukiz, drodzy Państwo, nie udzielając wotum zaufania dla rządu Beaty Szydło, zamyka sobie drogę do pertraktacji z PiSem na temat zmian w gospodarce i zmian w systemie politycznym Polski i gospodarczym, dlatego że od razu na samym początku rzuca wyzwanie do wojny, rzuca wyzwanie do walki. A jego partia, jego ugrupowanie jest za słabe, to jest raz, jest podzielone, bo znajdują się tam ludzie o różnych poglądach, nie ma struktur tak naprawdę i nie ma kadry. Dlatego w tej pierwszej fazie Paweł Kukiz, moim zdaniem, popełnia ogromny błąd, nie mając silnego ugrupowania, a decydując się na walkę z PiSem, zanim nie umocni swoich struktur i nie stworzy struktur samodzielnych, czyli struktur, które nie wywodzą się z innych partii, jak Ruchu Narodowego, Solidarności Walczącej. Przecież Kornel Mar- y- Morawiecki, który jest z Solidarności Walczącej, a dostał się do Sejmu z ruchu Kukiz piętnaście, to on wyraźnie chwalił y- redaktora Gazety Wyborczej Michnika. Drodzy Państwo, to nie są dobre oznaki w ruchu Kukiz piętnaście. Gdyby po wyborach, które odbyły się dwudziestego piątego listopada, żadna partia nie uzyskała w Sejmie większości bezwzględnej, tak jak to udało się PiSowi, to byśmy w tej chwili mieli w Sejmie ja- jarmark, targowisko. P S L zażądałby kilku ministerstw od Platformy Obywatelskiej, Zjednoczona Lewica dołączyłaby się, a Kukiz piętnaście i PiS siedziałyby na oślej ławce. Dlatego jeżeli ugrupowania patriotyczne nie mają, drodzy Państwo, większości i ugrupowania drugiej strony, nie można stworzyć stabilnego rządu. Dlatego ja w końcówce kampanii wyborczej Prosiłem Was, żebyście zagłosowali na partię, dla której w sondażach niewiele brakuje do uzyskania większości, aby samodzielnie rządziła. I, i zwróciłem uwagę, żebyście właśnie poparli PiS po to, żeby stworzył rząd i żeby w Sejmie nie było kłótni, bo będzie niemożliwym otrzymanie i w pełni wydanie tych dotacji z Unii, ostatnich dotacji do dwa tysiące dwudziestego roku. I drodzy Państwo, ta strategia jest o tyle ważna, bo tak jak powiedziałem, zapobiegło to jarmarkowi w Sejmie, czyli awantur o ministerstwa, awantur o stołki między różnymi partiami, które by musiały się między sobą dogadać, czyli podzielić stanowiska w rządzie, podzielić teki ministrów, a jednocześnie jedna partia, czyli PiS, bierze na siebie odpowiedzialność i jeżeli nie wywiąże się nie tylko z tego, co Beata Szydło w swoim expose przedłożyła, nie tylko z tego, tylko z oczekiwań, jakie społeczeństwo, drodzy Państwo, miało do Prawa i Sprawiedliwości, bo ludzie nie tylko głosują na to, co dana partia w programie wyborczym przedstawia, ale głosują jeszcze na to, co im się wydaje. Co im się wydaje. I dzięki temu będzie możliwość wyeliminowania PiSu z Sejmu, z życia politycznego. Dlatego, że ludzie stawiają wysokie oczekiwania, a niemożliwość spełnienia tych oczekiwań spowoduje, że nie będą na PiS, drodzy Państwo, głosować i prawa strona sceny politycznej zostanie uwolniona. Zostanie uwolniona dla Ruchu Narodowego, dla Korwina, ewentualnie dla ruchu Kukiz piętnaście albo dla innej siły politycznej, patriotycznej, która się pojawi i która będzie chciała rządzić Polską samodzielnie, bez wykonywania roz-, rozkazów z Brukseli albo z korporacji bankowych, czy z korporacji produkujących różnego rodzaju towary. W każdym bądź razie chciałaby rządzić Polską samodzielnie, a nie na rozkaz cudzoziemców. I takie głosowanie na zasadzie eliminacyjnej daje, drodzy Państwo, największe możliwości dla społeczeństwa pozbywania się partii politycznych, które z góry wiadomo dla ludzi, którzy śledzą działania ich liderów, że są po prostu sterowane z zagranicy.
Żeby Polskę, drodzy Państwo, wyprowadzić z kryzysu, to trzeba wprowadzić jak największe wolności gospodarcze, zlikwidować koncesje i różnego rodzaju ograniczenia, a przede wszystkim zlikwidować zawody regulowane, żeby młodzież mogła pracować w zawodach, których się uczy, takich jak adwokat, notariusz, radca prawny, architekt, nawet kominiarz. To są wszystko zawody regulowane, gdzie człowiek bez znajomości rodzinnych, nepotyzmu nie będzie mógł wykonywać tych zawodów. Drodzy Państwo, tego nie było w programie Beaty Szydło, który przedstawiła w swoim expose. Dlatego nie ma zmiany modelu gospodarczego państwa i dlatego w Polsce się nic nie zmieni. I widać, że jest ciche porozumienie między Platformą Obywatelską a PiS-em. My nie ruszamy was, wy nie ruszacie nas. To, że Mariusz Kamiński, były szef C B A, otrzymał wyrok za zgromadzenie dowodów popełnionych przestępstw przez Aleksandra Kwaśniewskiego, to jest pokazanie, nie tykaj tego, czego tykać nie powinieneś, bo sparzysz sobie łapy. I gdyby teraz, drodzy Państwo, PiS był partią, która na sztandarze ma Prawo i Sprawiedliwość, zarówno sędzia, który wydał wyrok, otrzymałby zarzuty za przekroczenie swoich uprawnień i popełnienie przestępstwa, bo Mariusz Kamiński miał pieczątkę prokuratora generalnego zezwalającą na prowadzenie śledztwa. A inaczej afer korupcyjnych, drodzy Państwo, nie da się wykryć, jak przez różnego rodzaju prowokacje policyjne. I to robi policja na całym świecie. Dlatego spokojnie można powiedzieć, że jego wyrok miał charakter polityczny i zarówno prokuratura, która go oskarżyła, jak i sędzia, który wydał wyrok, popełnili przestępstwo. I Jarosław Kaczyński ma tych ludzi na widelcu. I powinien pokazać, czy Prawo i Sprawiedliwość w Polsce obowiązuje, czy nie. I teraz, drodzy Państwo, czarne na białym będziecie mogli zobaczyć, czym jest PiS. Macie cztery lata, żeby się zorganizować politycznie, a organizowanie się politycznie to jest zorganizowanie sobie pieniędzy na ten cel. Taka jest prawda. Dlatego korporacje mają pieniądze, dlatego banki mają pieniądze i dlatego mają swoich ludzi, takich jak Petru, takich jak Schetyna czy Kopacz, którzy załatwiają dla nich sprawy w Sejmie. A dla was nie ma kto załatwić tego, żebyście mogli pracować w zawodach deregulowanych. Dzisiaj wszystko w Polsce jest regulowane i ludzie nie mają żadnych praw. Nawet rolnicy nie mają prawa robić wędlin, robić dżemów czy soków i swobodnie nimi handlować. Drodzy Państwo, to jest faszyzm gospodarczy i jak widzimy, Kosmetyczne zmiany proponowane przez Prawo i Sprawiedliwość wcale tego faszyzmu gospodarczego nie zmienią. I takie jest moje zdanie na temat tego, co przez cztery lata w Polsce będzie się zarówno w gospodarce, jak i polityce, czyli działaniach na szczeblu rząd, samorząd, samorząd, rząd, rząd, społeczeństwo odbywało. I na tym, drodzy Państwo, chciałbym zakończyć moje wnioski i opinie na temat tego, co usłyszałem z ust Beaty Szydło, Ryszarda Petru i Pawła Kukiza w Sejmie podczas debaty i wygłaszania expose przez nowego premiera.